Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, mamy dzisiaj wtorek i jak już wiecie, wyszło nowe Bravo Sport. E, nie jutro, bo jutro jest dzień wolny, jest wszystko pozamykane. E, Bravo Sport numer dwadzieścia trzy i w takim Bravo Sporcie jest jedna saszetka z Champions League piętnaście szesnaście i karta e, srebrna e, Cristiano Ronaldo, limitka. Fajnie, ja sobie zakupiłem pięć gazetek. Gazeta kosztuje jak zawsze trzy pięćdziesiąt. A na okładce mamy tutaj, jak widzicie, Messi i Ronaldo. Ja sobie zrobiłem, a tutaj możecie zobaczyć bitwa e, herosów. Ja sobie taką bitwę zrobiłem w poprzednim filmiku. Kto nie widział, to tutaj na górze sobie możecie kliknąć i sobie zobaczycie. E, no dobra, zobaczymy. Zawsze w takim Bravo Sport wpadają jakieś fajne karty. Chociaż u mnie tak trochę nie bardzo, ale z tego co czytam wasze komentarze, to trafiacie fajne karteczki. No jest Cristiano Ronaldo. Mam już złotego i srebrnego. Brakuje mi brązowego. Schowam sobie go od razu tutaj do holderka na magnes. I on sobie będzie tutaj siedział. Kupiłem pięć, dlatego że jeden Cristiano Ronaldo właśnie, który sobie już tutaj siedzi, wyląduje gdzie? Hmm, w gablocie. Oczywiście, że w gablocie. Niech on sobie tutaj siedzi. Czekajcie, może z tej strony będzie go lepiej widać. Nie, dobra, tu. Sorry, no światło jest trochę z dupy. Z tego, co gdzieś tam widziałem, czytałem, to ponoć w tej saszetce jest pięć kart, a nie sześć. No ale zobaczymy. Dobra, zrobimy sobie dłuższy odcinek. Ja mam jutro wolne, pojutrze też mam wolne. Miałem jechać do Krakowa z Żanką, ale niestety pogoda jest nie za bardzo i odwołaliśmy bilety. Mieliśmy jechać polskim busem. Eee, no niestety nie odwiedzę Krakowa. <laughs> Miałem tam jechać z Żanką sobie po prostu tak pochodzić, pozwiedzać i tak dalej, i tak dalej. Ale jest pogoda nie bardzo, więc nie jadę nigdzie. Dobra, nieważne. Co my tu mamy w ogóle w tej gazecie? Może coś ciekawego, jakaś fajna reklama będzie czegoś tam. Zobaczymy. Eee, no tutaj Radwańska. Święta wojna, no tak. Real Madryt i oczywiście Barcelona. Nigdy nie pokazywałem w sumie gazety. Ale w sumie nie ma sensu pokazywać, bo i tak wy wszyscy wiecie. Coś mi się obiło o uszy, że Real Madryt chce Lewandowskiego, a Ronaldo chce przejść do, do Ligi Amerykańskiej. No ciekawe, czy tak coś, czy to się stanie, czy nie. Jakoś tutaj nic nie widzę ciekawego.
E, więc chyba... Dobra, nieważne, nie będę tutaj szukał. Zobaczę tylko, jakie są plakaty. Widzę, że jest Marcelo, Krychowiak, De Gea, Rakitic i Arsenal. No właśnie, dzisiaj rozegram sobie meczyk Bayern Monachium, Arsenal i takie sprostowanie, bo chyba wszyscy za bardzo nie zrozumieli, o co mi chodzi. Chodziło mi o to, że ja wiem, że te mecze już były. Po prostu chciałem zrobić te mecze i żebyście napisali swoje typy, jaki wynik padnie u mnie w kartach. Nie jaki był tam naprawdę i tak dalej. No ale nieważne, o tym jeszcze wspomnę kiedyś tam. Dobra, jest drugi Ronaldo, on sobie powędruje do albumu. Dawać tu następną gazetkę. Ciekawe, czy coś tam fajnego mi tam wpadnie z tego Bravo Sport, czy nie. A pozostałe karty pójdą na wymiany. Oczywiście karty są w stanie idealnym. Lepiej sprawdzajcie, bo to różnie bywa. Każdy tam se miesza w tych gazetach. Lepiej sprawdzić, żeby te limitki były w stanie idealnym. Oba niech se tu siedzą. Posiedzę z wami trochę dłużej na tym filmiku. Także dzisiaj wam jeszcze wrzucę drugi meczyk Bayern Monachium, mm, Arsenal. Mamy tutaj czwartą <clears throat> saszetkę i czwartego Cristiano Ronaldo. O, ale będzie tych Ronaldo tutaj. Fajnie, że dali limitkę. Eee, sorry, dobra. I ostatnia gazeta. Oczywiście piszcie w komentarzach, co u was wpadło w gazetce, bo jestem bardzo ciekawy. I kolejny Ronaldo i kolejna saszetka. Wrzucę wam też filmik, jak będę uzupełniał album, bo chcieliście. Zrobimy sobie taki luźny filmik. O, przy okazji sobie zobaczycie moje braki, których jest sporo, ale sporo kart też jest do, do włożenia. Dobra, nieważne. Jest Ronaldo, jest Messi, nawet drugi Ronaldo jest. Zostawię sobie go na koniec. Ronaldo był tutaj, jest niby gwiazdą tej gazety, bo jest na limicie. Zostawimy sobie go na koniec. Dobra, polecimy z pierwszą saszetką. Leo Messi i Hazard. Zobaczymy. No, saszetki, jak widzicie, nie mają kodów kreskowych, więc nie są do sprzedaży. Takiej ogólnie poza gazetką. Dobra, zobaczymy, czy faktycznie, czy faktycznie jest tutaj pięć kart. Oj, gdzieś ta saszetka mnie pofrunęła. Lecimy z pierwszą saszetką. Carrick, oczywiście Manchester United.
Tutaj mamy Galatasaray. Ciekawe, czy są, o tu już mam. Wow, wow. No, to jest już moja powtórka. Duet pomocników Modric i Kroos. Oni mi wpadli w innym filmiku poprzednim. A jest ta karta z, a jest ta karta z kodem. Ok, dobra. Brown. I kolejna bazóweczka. I jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery. No i faktycznie jest pięć kart. Jest karta też z kodem, a na kodzie jest James Rodriguez. O, mogę wam pokazać. Jest Rodriguez. Dobra. Eee, lecimy dalej. Müller. No na razie, no spoko, no. Wpadł mi duet. Wolałbym, żeby wpadł, żeby mi wpadła... Mm. O, ale patrzcie na to. W tych saszetkach, o ile się nie mylę, nie ma... No tak, tutaj nie można trafić karty, yy, limitki nie można trafić, zobaczcie. No, więc tutaj limitki nie będzie. Klub sto mógłbym trafić, jedna na pięćdziesiąt sześć. Hmm. Szkoda. No ale dobra. O, już widzę kogoś z Realu, już nawet wiem, kto to jest. Jest to Gareth Bale, też moja powtóreczka. To już wiadomo chyba, dlaczego jest po pięć kart, tak mi się wydaje. Eee, dobra, lecimy. Gareth Bale, Pereiro. O, czyżby to był pusty przebieg? Musa, C S K A Moskwa. No i patrzcie, tutaj miałem pusty przebieg. No niestety. Ramsey, Ramsey, Ramsey. No i nie ma. Kto jest na tym? Hulk. No pusty przebieg. No to trochę fatalnie. Jakbym kupił tą gazetę, trochę bym się wkurzył. Ale mam jeszcze trzy saszetki, więc może coś tam... O, patrzcie, znowu! Jaka akcja w ogóle. I z-, normalnie sypią mi się ten, zawodnicy Realu. Tutaj mamy Karima Benzemę. Jakaś tam afera się znowu zrobiła. Karim Benzema, Altin Top. No i znowu duet, duet Bulut i Podolski Galatasaray. Nie mam tej karty. Dobra. Widzę, że tu będzie po jednej karcie specjalnej. Tutaj jest bazóweczka i tutaj również bazówka i kodzik. Dobra. Jeszcze mamy dwie saszetki z Cristiano Ronaldo. Lewa, prawa, lewa. Lecimy. Czy tu też będzie jakiś zawodnik z Realu Madryt? Jak na razie w każdej saszetce mi wpadały. Wpadali, przepraszam. No i lecimy. Verratti, P S G.
O, tutaj już jest. Tutaj nie ma. Tu. Ojej, no nie no, masakra. Tu będą znowu same bazówki, zobaczcie. No właśnie, to jest to, tak jak to jest w Bundeslidze, po pięć kart i nieraz właśnie wpada pusty przebieg. No szkoda, druga taka saszetka, no trudno. Mam jeszcze jedną, mam nadzieję, że teraz mi Ronaldo to wynagrodzi i coś wpadnie fajnego. W sumie tu można liczyć tylko na klub sto. No i te puchary. Ten jeden puchar tutaj. No dobra. Logo kart? Aha, no tak. A ona wpada na jeden na pięćdziesiąt pięć. No i kolejny zawodnik Realu Madryt. Zobaczcie, jest i Pepe. Pepe nie miałem. Pepe. Oj, tu chyba też będzie pusty przebieg. No to trochę słabiutko. Yy, Draxler. Nacho, ale nie taki Nacho z mm, Realu. Brown znowu. U, Yaya Touré. No i niestety. <laughs> E, ogólnie oceniam słabiutko te pięć gazetek. Wpadły mi masa bazówek. Fajnie, że no trochę miałem tych piłkarzy z Realu Madryt. E, no i na pięć, na pięć gazetek wpadły mi tylko dwie karty świecące. Duet pomocników z Realu Madryt i duet napastników z Galatasaray. Podolski, Bulut, a tutaj Luka Modric i Toni Kroos. No trudno. Taki czasami bywa. Ja to za bardzo szczęścia nie mam, jeżeli chodzi o te gazetki. Ale fajnie, że jest limitka Cristiano Ronaldo. Jeden pole-, poleci do albumu, drugi poleci do, e, do gabloty. No i co? Piszcie w komentarzach, jakie wy trafiliście e, fajne karty w gazetce. I co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa. No i dzisiaj jeszcze będzie meczyk, to pamiętajcie, co nie? Trzymajcie się. Pa!